Witam wszystkich bardzo serdecznie w Dzień Zielonych Świątek i to jest doskonała e, okazja, aby opowiedzieć o nieudolnych fałszerzach Benedykta szesnastego. Zrobię to oczywiście syntetycznie, w razie potrzeby każdemu będę w stanie to pogłębić i także przedłożyć dokumentację. Więc pierwsza grupa przeciwników czy fałszerzy Benedykta szesnastego to przede wszystkim sam kardynał Christoph Schönborn, kardynał z Wiednia, który doprowadził do sfałszowania tego właśnie katechizmu Kościoła katolickiego. Już mówiłem o dawniej, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy pracowałem w Centrum Katechetycznym profesora Jana Charytańskiego, słyszałem rozmowę o tym, że, cytuję, katechizm jest sfałszowany, ale nic z tym nie zrobimy, koniec cytatu. Te słowa wtedy wydawały mi się tak nieprawdopodobne, że nie dałem im wiary. Potem natomiast z okazji Roku Wiary Benedykt szesnasty napisał list specjalny, właściwie notę duszpasterską podpisaną przez Kongregację Nauki Wiary, kardynała Luisa Ladarię, późniejszego prefekta Kongregacji Nauki Wiary, w którym nakazał wymienić wersję katechizmu z fałszywych na prawdziwe. Ktoś może zapytać rozsądnie, po czym rozpoznać, czy moja wersja katechizmu jest prawdziwa, czy fałszywa. I najprostszą metodą jest znaleźć punkt dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt osiem. Powtórzę, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt osiem, który jest takim markerem tego, jak powinien być katechizm i jaki byłby, gdyby nie działalność fałszerska kardynała Schönborna. Otóż w tej wersji, którą ja tutaj posiadam z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, czyli tej pierwszej, czytamy w numerze dwa trzy pięć osiem. Znaczna liczba mężczyzn i kobiet przejawia głęboko osadzone skłonności homoseksualne. Osoby takie nie wybierają swej kondycji homoseksualnej. Dla większości z nich stanowi ona trudne doświadczenie. Powinno się traktować je z szacunkiem, współczuciem i delikatnością. Powinno się unikać wobec nich jakichkolwiek oznak niesłusznej dyskryminacji. Osoby te wezwane są do wypełnienia woli Bożej w swoim życiu i jeśli są chrześcijanami, do złączenia z ofiarą krzyża Pana trudności, jakie mogą napotkać z powodu swojej kondycji. Tę wersja, którą przeczytałem, jest oczywiście wersją e, sfałszowaną. Łatwo to zweryfikować, otwierając stronę Opoki. Tam obie wersje są nałożone jedna na drugą i sfałszowano tutaj słowo, że znaczna liczba mężczyzn.
W oryginale miało być i zostało potem poprawione przez korektę, nieznaczna, tylko pewna, jakaś, nieokreślona, ale na pewno nieznaczna i na pewno nie większość. I na pewno nie chodzi o ten tłum, który tutaj kardynał Schönborn chciał wyjaśnić. Następna rzecz, skreślono stwierdzenie, które są w fałszowanej wersji, osoby takie nie wybierają swej kondycji homoseksualnej. To jest, nazwijmy to, skreślone w wersji oryginalnej, czyli to zostało dopisane przez fałszerzy i to jest oczywiście sugestia zawoalowana, ale czytelna, że homoseksualizm ma charakter genetyczny. Przynajmniej nie jest to pewne, a nazwijmy to są, są no, argumenty przeciwne, więc na pewno oryginał katechizmu nie zawiera takiej tezy, chociaż kardynał Schönborn ją tam umieścił. Więc to należy, że tak powiem, skreślić. Natomiast nie ma tutaj bardzo ważnego stwierdzenia, która zawiera już wersja oryginalna, skorygowana, do której powrócono, że chodzi o homoseksualizm, że skłonność taka jest obiektywnie nieuporządkowana. Tego nie ma w wersji sfałszowanej, być powinna. Podsumowując, po, polecam odwołać się do strony Opoki, gdzie to wszystko jest powyjaśniane. I to jest, można powiedzieć, pierwszy fałszerz, pierwsza grupa fałszerzy, czy właściwie nieudolnych przeciwników Benedykta szesnastego. I Benedykt szesnasty w dwa tysiące dwunastym roku ogłosił Rok Wiary, właśnie między innymi nakazując korektę katechizmu z fałszywej wersji na prawdziwą, żeby pokazać, że jednak ta frakcja kardynała, nazwijmy to Schönborna, która stoi za fałszerstwami, nie zwyciężyła. Czyli ten atak został odparty. Druga grupa fałszerzy Benedykta szesnastego jest to tak zwana sekta kondomiarzy. Sekta kondomiarzy. Otóż dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku papież Paweł szósty ogłosił encyklikę Humanae Vitae. dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Ale już ósmego września tegoż samego roku sześćdziesiątego ósmego Niemcy ogłosili kontrencyklikę, encyklikę przeciwną papieskiej, na mocy, nazwijmy to, Centralnego Komitetu Katolików w Niemczech. Ta antyencyklika nosiła nazwę Die Königsteiner Erklärung, czyli deklaracja z Königstein. I taką oczywiście deklaracja zawierała istotę, nazwijmy to, tego fałszerstwa, tej, tej, tej sekty kondomiarzy, a także istotę raneryzmu, czyli krótko mówiąc, no, jakby przekrętów w teologii. Mianowicie istotą tej antyencykliki było powiedziane, że Tak naprawdę, że czyny moralne człowieka najwięcej zależą od intencji. Czyli najkrócej mówiąc, to co w języku polskim jest jakby zawarte w powiedzeniu, że dobre, że piekło jest wybrukowane dobrymi chęciami. Tutaj właśnie Die Königsteiner Erklärung w odniesieniu do oczywiście antykoncepcji mówi, że jeśli ktoś ma dobrą intencję, to nie wiadomo, co by złego robił, to ta dobra intencja go usprawiedliwia. Czyli druga grupa fałszerzy to jest grupa sekta kondomiarzy, ale z tą grupą kondomiarzy Benedykt szesnasty miał jeszcze dogrywkę. Na czym polegała dogrywka? Mianowicie, gdy grupa kondomiarzy dosyć wysoko się wspięła za czasów pontyfikatu papieża Franciszka, nastąpiła bardzo ciekawa, jakby to powiedzieć, konfrontacja. Otóż mianowicie ktoś z otoczenia papieża Franciszka zwrócił uwagę, że jak Benedykt szesnasty napisał dzieła Opera Omnia, które wydano, w sumie jest dwadzieścia siedem tomów takich dzieł Opera Omnia, no to Franciszek co prawda tyle nie pisał, ale zna, ma mnóstwo różnych teologów, znajomych, których popiera i warto wydać takie, nazwijmy to, dzieła teologów popieranych przez papieża Franciszka. Podkreślam, że nie chodzi o dzieła samego Franciszka, czy tam kardynała Bergoglio, ale teologów, których on jakby poważa, którym sprzyja, których zaleca, i wydano analogiczne Opera Omnia papieża Franciszka. Była taka próba i żeby nadać im jakby szczególny charakter i szczególną rekomendację, poproszono Benedykta szesnastego, aby te, na te dzieła, na te Opera Omnia papieża Franciszka napisał wstęp do nich, aby po prostu, no, była to rodzaj rekomendacji. No i oczywiście papież Benedykt szesnasty miał zasadę, Ojcu Świętemu się nie odmawia, więc jakby napisał ten, ten wstęp. I ukazały się te Opera Omnia papieża Franciszka ze wstępem Benedykta szesnastego. I w tym samym czasie, mniej więcej, papież Franciszek wezwał dziennikarzy do tego, no, żeby poszukiwali prawdy, mimo trudności, oporów i różnych jakby pułapek. I dziennikarze posłuchali papieża Franciszka, tak jak on ich po prostu wzywał. Jak mówi, opisuje redaktor Grzegorz Górny, któremu dziękujemy za to odkrycie, Grzegorz Górny doszedł do oryginalnej właśnie tego wstępu Benedykta szesnastego i okazało się, że w tym, że w tej przedmowie do tych dzieł wszystkich Opera Omnia papieża Franciszka za, jakby wydrukowano czy zamieszczono zredukowaną, ocenzurowaną wersję wstępu papieża Benedykta szesnastego.
który w jednym z pasusie tego oryginalnego przez siebie napisanego wstępu wyraził ubolewanie, że gdy zwalczał tych teologów, niektórych z nich przynajmniej z Opera Omnia, całe życie, to teraz przyszło mu pisać laudację na ich cześć i dlatego wyraża przeciwko temu jakby dezaprobatę. I oczywiście esencją czy kwintesencją tych teologów, których nie aprobował Benedykt szesnasty, była sekta kondomiarzy, czyli tych ludzi, którzy uważali, że prezerwatywa jest do szczęścia małżeńskiego niezbędnie konieczna. Że tak jak łaska Boża jest potrzebna do zbawienia, tak prezerwatywa jest niezbędnie konieczna do małżeństwa, stąd sekta kondomiarzy. Z sektą kondomiarzy Benedykt szesnasty miał na pieńku i jego ostateczna rozgrywka z tą sektą znajduje się w liście Benedykta szesnastego o przyczynach kryzysu w Kościele, taka jest nazwa wydanej pozycji. Chodzi o ten sam list na szczyt związany z pedofilią. Był taki szczyt i starał się właśnie wytoczyć walkę pedofilii i Benedykt szesnasty napisał list na ten szczyt. I właśnie na, w tym liście zawarł, można powiedzieć, no ostateczną, jakby to powiedzieć, ripostę na ten atak sekty kondomiarzy. I wyjaśnił, jak ta sekta powstawała. To była ogólnie rzecz biorąc sekta e, zrodzona z buntu przeciwko encyklice Veritatis Splendor. Encyklika Veritatis Splendor mówiła była i w dalszym ciągu mówi, a jest skierowana do biskupów, że przede wszystkim istnieją czyny, które są złe same w sobie i żadna dobra intencja nie może sprawić, żeby one były złe, do, przepraszam, dobre. Czyli, że dobra intencja nie usprawiedliwia, e, nazwijmy to, złych obiektywnie czynów i że takie czyny w ogóle istnieją. To jest numer katechizmu tysiąc siedemset pięćdziesiąt sześć. I tak pisze katechizm, tak czytamy. Błędna jest więc ocena moralności czynów ludzkich, biorąca pod uwagę tylko intencję, która je inspiruje, lub, lub okoliczności, na przykład środowisko, presja społeczna, przymus lub konieczność działania, stanowiąca ich tło. I tu jest klucz. Istnieją czyny, które z siebie i w sobie, niezależnie od okoliczności intencji, są zawsze bezwzględnie niedozwolone ze względu na ich przedmiot, jak bluźnierstwo, krzywoprzysięstwo, zabójstwo i cudzołóstwo. Niedopuszczalne jest czynienie zła, aby wynikło z niego dobro. To jest kwintesencja i to jest oczywiście przeciwko sekcie kondomiarzy, przeciwko tym fałszerzom i przeciwko także, nazwijmy to, przeciwko tym, nazwijmy to, którzy umieli to jakoś zawoalować.
I to jest, nazwijmy to, następna grupa ludzi, która, która e, może tam trzeba, trzeba to otworzyć. Tak. To jest następna grupa ludzi, która, mm, można powiedzieć, próbowała nieudolnie Benedykta szesnastego storpedować. Próbowała go storpedować i co oczywiście się nie udało. I teraz przechodzimy do grande finale. To są najbardziej aktualni, można powiedzieć, fałszerze Benedykta szesnastego. I ponieważ ich atak no, skoncentrował się już po przejściu Benedykta szesnastego na emeryturę, bądź trwa dzisiaj, warto na nich szczególnie zwrócić uwagę. Otóż takim bardzo ważnym fałszerzem nauczania Benedykta szesnastego jest jezuita ojciec Andrzej Koprowski. I on jakby fałszował Benedykta w dwóch punktach i to dosyć perwersyjnie. Po pierwsze, jako redaktor właściwie sekcji polskiej Radia Watykańskiego przewrotnie i niezgodnie z prawdą ogłosił, że Benedykt szesnasty należał do Wspólnoty Życia Chrześcijańskiego. Wspólnota Życia Chrześcijańskiego to jest ruch, który został erygowany na wniosek właśnie ojca Koprowskiego, na co są dokumenty, wniosek do M S W I A przez biskupa Liberę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Można to przeczytać. A Benedykt szesnasty miał należeć do tego, do tego W Z H przed wojną. Więc jakby ta rozbieżność czasowa dowodzi, że i także fakt, że wniosek o rejestrację W Z H złożył sam ojciec Koprowski swoim podpisem, że nie mamy do czynienia tu z pomyłką, ponieważ właśnie W Z H, czyli Wspólnota Życia Chrześcijańskiego, coś w rodzaju, to tak przez analogię trzeciego zakonu jezuitów, no, rości sobie pretensje, że zastąpiło sodalicje mariańskie, co oczywiście nie jest prawdą, dlatego że sodalicje istnieją oficjalnie i z okazji roku maryjnego otrzymały łaski, przywileje odpustu ze Stolicy Apostolskiej, więc jakby one są zarejestrowane, mają w Warszawie swoją szkołę na ulicy Ogrodowej, mają swojego asystenta, ojca Emilio Cardenasa, są zarejestrowane przy episkopacie, więc nie jest prawdą, jakoby Wspólnota Życia Chrześcijańskiego była kontynuacją Sodalicji Mariańskiej, bo te dwie instytucje istnieją osobno. Natomiast ojciec Koprowski chciał przypisać jakby swoje dzieła e, związane z erygowaniem W Z H Benedyktowi szesnastemu.
Co oczywiście z całości kontekstu, jak to czynił, wynika, że nie była to pomyłka, to było zamierzone. To było takie pierwsze jego fałszerstwo. Drugie fałszerstwo jest jeszcze bardziej, nazwijmy to, dojmujące i wstrząsające. Otóż mianowicie Benedykt szesnasty napisał list do katolików w Chinach, do kościoła głównie podziemnego, chociaż do wszystkich katolików, i tam chciał uporządkować kwestię relacji między kościołem tym wiernym Stolicy Apostolskiej, złożonym z męczenników, z ludzi podziemia, i tym, który został, może być autoryzowany, czy nawet stworzony przez Komunistyczną Partię Chin. Nazwijmy to, no jest to analogia do naszych polskich księży patriotów. To jest właściwie to samo. Dla ułatwienia dodam, że tematem, jakby przedmiotem sporu było dokładnie to, za co siedział kardynał Wyszyński w więzieniu. Był internowany przez trzy lata. Chodziło o non possumus. Non possumus dotyczyło e, sprzeciwu kardynała Wyszyńskiego przeciwko obsadzaniu stanowisk kościelnych, w tym wypadku biskupów i proboszczów, przez władze komunistyczne, bo na mocy dekretu Bieruta rząd, premier rościł sobie uprawnienie niesłuszne do mianowania biskupów, a wojewodowie do proboszczów. I na, na podstawie sprzeciwu zaaresztowano kardynała Wyszyńskiego, który wytrwał, nazwijmy to, ten opór. Tym bardziej jeszcze wytrwał arcybiskup Antoni Baraniak, który, żeby, żeby wytrzymać, był torturowany dwadzieścia siedem miesięcy na Rakowieckiej. Przypomnę, że rotmistrz Pilecki powiedział, że Auschwitz w porównaniu z Rakowiecką to była igraszka. A tam biskup Baraniak dwadzieścia siedem miesięcy był torturowany i obaj, Wyszyński i Baraniak, obronili wolność Kościoła i ostatecznie ich zwycięstwo, zwane non possumus, zostało zawarte w kodeksie prawa kanonicznego w kanonie trzysta siedemdziesiąt siedem, a zwłaszcza punkt piąty, mówi wyraźnie, że na przyszłość, to jest bardzo ciekawie sformułowany kanon, że na przyszłość, czy nie teraz, tylko w przyszłości, na przyszłość e, zakazuje się, czy uniemożliwia się wpływ państwa na mianowanie biskupów. Czyli krótko mówiąc, jest to zabezpieczone na przyszłość i było aż do momentu, kiedy zboczeniec e, McCarrick w Chinach nie sprzedał właśnie tej, tej wolności rządowi Komunistycznej Partii Chin. I właśnie to już zaczęło się, właściwie zaczęło to już, no, można powiedzieć, majaczyć jako straszna perspektywa i przeciwko temu Benedykt szesnasty napisał list do katolików w Chinach, żeby tego nie robić, żeby to przestrzec.
Ale niestety McCarrick jakby poszedł po linii Komunistycznej Partii Chin wbrew listowi Benedykta szesnastego. Natomiast ojciec Andrzej Koprowski zaczął tłumaczyć, że ci, którzy są przeciwni temu, to oni po prostu no, nie rozumieją istoty rzeczy, mają po prostu ciasny umysł i jakby nie chwytają współczesnych uwarunkowań, są po prostu narrow-minded. Znaczy, krócej mówiąc, Benedykt szesnasty według ojca Andrzeja Koprowskiego jest narrow-minded, ponieważ sprzeciwiał się pomysłom McCarricka. Więc ojciec Andrzej Koprowski naprawdę zasługuje na, bym powiedział, srebrny medal, srebrny medal w konkurencji nieudolnego fałszowania Benedykta szesnastego. No bo jednak ten list Benedykta szesnastego do katolików w Chinach można bez trudu znaleźć. No i wreszcie creme de la creme, czyli nazwijmy to Roman Giertych, najnowszy krzyk mody, który przed wyborami, przed drugą turą wyborów, teraz prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego, ogłosił urbi et orbi, że jakoby niby Benedykt szesnasty, jeszcze jako kardynał Ratzinger, zalecał, pozwalał, aprobował oddawanie przez katolików głosów na, nazwijmy to, kandydata forsującego aborcję. Tak twierdził Roman Giertych. No, Roman Giertych jest rzeczywiście fleksybilny, natomiast do tej pory nie przypisywał swoich herezji Benedyktowi szesnastemu. Tu nastąpiła jakaś determinacja, kumulacja determinacji, dlatego powołał się na Benedykta szesnastego. I co jest dziwne w tym wszystkim, najbardziej dla mnie osobiście, że jego stryj, nazwijmy to Wojciech Giertych, ojciec profesor oczywiście Wojciech Giertych, milczy w trzynastu językach, że nie skorygował swego bratanka. Tymczasem skorygował bratanka, czyli Romana Giertycha, pan redaktor Jakub Jałowiczor z Fundacji Opoka, za co dziękuję mu. I on jakby wykazał, że nazwijmy to, że to, co Roman Giertych po prostu zacytował, to oczywiście sfałszowana wersja, czy właściwie sfałszowana interpretacja, wyciągnięta z kontekstu, jakiś malutki fragmencik pism Benedykta szesnastego, jeszcze jako kardynała Ratzingera, których całościowa lektura absolutnie nie pozostawia wątpliwości, że jego doktryna i postawa była zupełnie odwrotna. Więc przede wszystkim istnieją liczne dokumenty, które mówią, że Benedykt szesnasty był konsekwentnie pro-life. W dziele na przykład Na początku Bóg stworzył, w komentarzu do stworzenia, mówi wyraźnie, nie ma małych morderstw. Dalej, w jednym ze swoich, jednej ze swoich homilii, którą wygłosił po ataku terrorystycznym bodajże w Monachium, zwrócił uwagę, że ten atak terrorystyczny rozpoczął się wcześniej, kiedy pozwolono na mordowanie nienarodzonych.
Dalej, przecież za jego czasów Kongregacja Nauki Wiary wydała notę o karalności aborcji. I wreszcie jakby wydała najważniejszą notę o konieczności zachowania prawa naturalnego, prawa naturalnego w, jakby w polityce. Czyli krótko mówiąc, polityk nie może zejść poniżej pewnego poziomu, który nazywa się prawo naturalne, albo materialnie odpowiada temu powszechna deklaracja praw człowieka. I tutaj nie ma nic jakby do rzeczy wyznanie tego polityka, czyli wiara, tu chodzi o prawość sumienia. Natomiast Giertych, Roman Giertych, nie mylić ze stryjem, ojcem profesorem Wojciechem Giertychem, zagrał w tym apelu o to, aby oddać głos na Rafała Trzaskowskiego, zagrał na, nazwijmy to, na nieświadomości wielu kapłanów, nawet zacnych, chociaż nie do końca precyzyjnych, którzy pomylili dwie rzeczy. Otóż dwie rzeczy zostały pomylone. Po pierwsze ekskomunika, a po drugie status bycia gorszycielem publicznym. Tu jest pewne nieporozumienie, które chciałbym rozjaśnić. Otóż Benedykt szesnasty, jeszcze jako kardynał Ratzinger, w roku dwa tysiące czwartym odpowiedział na zapytanie biskupów amerykańskich, którzy właśnie pytali o tę kwestię, czy można dopuścić do komunii polityka jawnie forsującego aborcję. I wtedy Benedykt szesnasty rzeczowo i konkretnie, i jeszcze w dodatku z niemiecką precyzją wskazał tym biskupom kanon dziewięćset piętnaście Kodeksu Prawa Kanonicznego i jego autentyczną interpretację. Otóż ta autentyczna interpretacja stanowi o tym, że w ogóle, zresztą treść kanonów przede wszystkim, że komunii należy odmówić, że jest obowiązek odmówić heretykowi, schizmatykowi i publicznemu gorszycielowi, czyli temu, który robi coś jawnie złego, temu, który się szczyci z tego, że zło nazywa dobrem i odwrotnie. I właśnie ci, którzy forsują aborcję, są, można powiedzieć, takim prawzorem czy paradygmatem tych publicznych gorszycieli. Dlatego Benedykt szesnasty jeszcze jako kardynał Ratzinger wyraźnie pisze do biskupów amerykańskich, że nie wolno dawać, nazwijmy to, komunii takim właśnie politykom. O tym mówi kanon dziewięćset piętnaście. Przypominam, że to jest kodeks promulgowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, czyli od wtedy to obowiązuje. I to cały czas, jakby to powiedzieć, w różnych dokumentach stał na tym stanowisku. I dlatego też przeciwnicy tego w sposób perwersyjny próbują pomylić, pomieszać dwie rzeczy.
Bycie publicznym gorszycielem i bycie ekskomunikowanym. I mówią, że skoro ci, którzy forsują aborcję, nie są ekskomunikowani, no to trzeba im dać komunię. Otóż nie wolno im dawać komunii, choćby nie byli ekskomunikowani, bo zanim są ekskomunikowani, są już publicznymi gorszycielami. I co jest ważne, wcześniej Kongregacja Nauki Wiary powiedziała, że taki publiczny gorszyciel może się nawrócić, może przystąpić do sakramentu pojednania, ale zanim, uprzednio, zanim miałby przystąpić do komunii, musi wyrazić publiczną skruchę, czyli musi się pokajać. Czy to nie może być tak, że ktoś narozrabia w sferze publicznej, stanie się gorszycielem, potem po kryjomu się wyspowiada i przystępuje do komunii, jakby nic się nie stało. I właśnie pan mecenas czy poseł, teraz już Roman Giertych, zagrał na tym, że my tego nie chwytamy. No na szczęście, i to jest jakby opatrzność Boża, że pan mecenas Roman Giertych jest zamieszkały i praktykuje w parafii Matki Bożej Częstochowskiej w Józefowie, gdzie, o ile mi wiadomo, jest pewien zacny kapłan, który jest biegły w prawie kanonicznym i który wszedł w konfrontację z panem mecenasem Romanem Giertychem i który po prostu mu to wytłumaczył. I krótko mówiąc, sprawa jest w toku, dlatego jesteśmy dobrej myśli, że to fałszerstwo nieudane, nieudolne Benedykta szesnastego w wydaniu pana Romana Giertycha, mimo poparcia ze strony całej Platformy Obywatelskiej lub innych jeszcze, nazwijmy to, przedziwnych instytucji, a przecież to nie jest jedyna przedziwna instytucja, że ono to fałszerstwo zostało obalone. Najkrócej mówiąc, to są aktualnie najważniejsi fałszerze Benedykta szesnastego, a na szczęście wszyscy są nieudolni. Natomiast ponieważ już Benedykt szesnasty nie żyje, więc jakby na nas spoczywa przyjemność, obowiązek i przywilej, abyśmy po prostu no, zadbali, aby nie podkładać pod jego nazwisko, pod jego imię tez głoszonych, które on potępiał był. No ja, jeśli się na coś takiego silę, to w nadziei, że gdy przejdę do lepszego świata, no nikt nie będzie podkładał pod moje nazwisko tez, które potępiałem. Po to właśnie je nagrywam, żeby wiedzieć, co ja myślę, po to ja to instaluję, żeby po prostu pośmiertnie nie przypisywać mi rzeczy, którym byłem przeciwny. I właśnie dlatego w Zielone Świątki, w Dzień Zesłania Ducha Świętego byłem uprzejmy to wszystko powyjaśniać. Dziękuję wszystkim za uwagę.